siedemdziesiąt milionów złotych, około pięćdziesięciu sklepów, pięćset nowych miejsc pracy i czterysta tysięcy złotych rocznie podatku w kasie gminy Nysa. Jest tylko jedno ale, ale to samo od lat. Plany zagospodarowania przestrzennego umożliwiające spółce DEKADA inwestycje i argumenty przeciw, równie mocne jak te za.
W minioną środę spółka DEKADA zwołała w Nysie konferencję prasową w nadziei, że da ona początek dyskusji nad zmianami planów zagospodarowania przestrzennego z dwa tysiące trzeciego roku, co umożliwiłoby rozpoczęcie budowy galerii handlowej. Tymczasem studium kierunków i uwarunkowań zagospodarowania przestrzennego gminy Nysa jasno określa tereny, na których mogą powstać obiekty wielkopowierzchniowe.
Przy ulicy Zwycięstwa, tuż obok sklepu budowlanego, sklepu Castorama, gdzie również są jeszcze tereny inwestycyjne, w tym także gminy Nysa.
Oraz obszar przy ulicy Otmuchowskiej. Oba przeznaczone są pod działalność sklepów wielkopowierzchniowych, usług i przemysł. Dokument nie ujmuje placu po byłej zajezdni M Z K, tym bardziej, że dla gminy korzystniejszym jest sprzedać własne tereny zamiast dokonywać zmian w studium, bo to oznacza zysk.
Pamiętajmy, że ze sprzedaży tych terenów pieniądze trafią do miasta.
Prezes Dekady Aleksander Walczak argumentuje, że póki nie zostaną sprzedane, a zainteresowanych rzeczywiście brak, gmina nie tylko nie zarabia, ale i traci czterysta tysięcy złotych rocznie. Jednak w studium z dwa tysiące dziewiątego roku przewidziano inne opcje.
Można wybudować parking, jest część usługowa, usługowo-handlowa oraz część pod budowę hotelu.
Radni tym bardziej nie widzą potrzeby spotkania, że decyzja w sprawie budowy tego typu obiektów na terenie byłej zajezdni M Z K została niedawno potwierdzona podczas posiedzenia dwudziestej szóstej sesji Rady Miejskiej dwudziestego ósmego listopada minionego roku.
Stanowisko jest jasne, jednoznaczne, nie uległo zmianie. W tym stanowisku radni nie wyrazili woli wyznaczenia nowych terenów pod obiekty wielkopowierzchniowe, między innymi na bazie M Z K.
Obecnie trwa aktualizacja studium, czy zatem spółka może liczyć jeszcze na zmiany?
Tu decyzję podejmie Rada Miejska. Ci Państwo wykonali pierwszy krok, składając wniosek do studium, które, nad którym pracujemy. Ten wniosek oczywiście będzie rozpatrywany, natomiast nic mi nie wiadomo, żeby ktokolwiek jakiekolwiek obietnice w tym zakresie składał.
Radni miejscy przyznają, galeria powinna powstać, ale jak wynika z analizy studium wpływu i zagrożeń wynikających z powstania marketów z dwa tysiące dziewiątego roku na obrzeżach miasta. Ostrzegają, że jeśli powstanie w centrum, zniszczy rozwój handlu i usług tam funkcjonujących. Posiłkując się przykładem Castoramy, Walczak zapewnia, galerie działają jak swoisty magnes.
Jeżeli ten magnes ściągający ludzi z całego regionu, z całego powiatu zostanie umieszczony poza centrum miasta, to tak jakby ktoś zaplanował wyniesienie centrum miasta poza centrum miasta.
Galeria poza centrum spowoduje spadek opłat czynszowych, co przyniosłoby straty właścicielom lokali, na które wielu z nich zaciągnęło kredyty. Tymczasem prezes Walczak obiecuje, że nyscy kupcy w galerii znajdą miejsce i to w przystępnych cenach. Skorzystać mają wszyscy, również konsumenci.
Pojawi się lepsza konkurencja. To nie my, to nie my wymyśliliśmy kapitalizm, nie my, my wymyśliliśmy konkurencję, która tak naprawdę jest elementem ożywczym dla biznesu.
Inwestor gwarantuje miejsca pracy dla pięciuset osób, które według władz spółki bynajmniej nie powstaną kosztem likwidacji już istniejących.
To nie będą miejsca pracy wynikające z likwidacji sklepów w centrum miasta, dlatego że te sklepy nie zostaną po prostu zlikwidowane. Proszę pojechać do e, miast, gdzie są galerie w centrum miasta. W dalszym ciągu funkcjonują sklepy i zatrudniają ludzi.
Być może kolejna sesja Rady Miejskiej, na którą zaproszeni mają być nyscy przedsiębiorcy, będzie okazją do merytorycznej rozmowy między stronami.
Byłby to też dobry moment, żeby umożliwić przedstawicielom tej spółki po prostu wypowiedzenie się.
O zapotrzebowaniu na galerię mają świadczyć liczby, czyli wyniki badań przeprowadzonych na grupie pięciuset mieszkańców Nysy.
Kiedy zapytaliśmy się, jakie inwestycje byłyby najbardziej korzystne dla rozwoju miasta, na pierwszym miejscu z poparciem około osiemdziesiąt procent znalazło się duże centrum sportowe, a na drugim miejscu z poparciem około sześćdziesiąt pięć procent znalazła się właśnie nowoczesna galeria handlowa.
Zmiany planu zagospodarowania przestrzennego na terenie po byłej zajezdni M Z K w przeszłości sporo kosztowały gminę Nysa, bo dwa miliony złotych odszkodowania, które wypłaciła spółce E D O. Powstaje pytanie, co wygeneruje kolejne straty? Oczekiwanie na kupca terenów na Otmuchowskiej i Zwycięstwa czy galeria w centrum miasta?